To wszystko w nowej aplikacji do streamingu muzyki od YouTube. Pobierz teraz aplikację YouTube Music i korzystaj bezpłatnie przez miesiąc.
Gość lata na dole, no to zobaczymy.
Obowiązują ograniczenia.
No nie no. Dobra. Kurwa, to jest naprawdę skurwysyństwo to, co teraz robię. Dobra. To było lekkie skurwysyństwo. O, bursty miał. I bolty dla widzów. Dobra, to widzowie, podeślę wam bolty. Tutaj sprzeczne dane miałem, że wszystkich jak leci, albo że przesada lekka. Widzowie, <laughs> można serduszka tutaj dla kolegi wysyłać. O, lota zostawił. Ale przynajmniej będzie na giveawaya. Na giveawaya będzie lot.